Siema, tu Jacek. Jeśli szukasz informacji na temat gamingu, grania na Linuxie, nie szukaj dalej. Tutaj zajmiemy się tematem kompleksowo, jakich narzędzi używać, jak usprawniać sobie tą pracę, jakie aplikacje, jakie gry są natywnie wspierane, jak im trzeba pomóc i jakie są do tego metody. A od razu narzuca się pytanie, czy 2025 rok to rok grania na Linuxie? To zależy, słuchajcie, to zależy. Na dzień dzisiejszy większość gier jest już wspierana, jeśli nie natywnie, to z użyciem Wine'a bądź Protona, jednak musimy pamiętać, że tutaj zawsze kulą u nogi jest anty-cheat, który po prostu w niektórych grach nie pozwala na korzystanie z Linuxa, bo nie rozumie, co się dzieje pod kopułą. Musimy pamiętać, że gaming na Linuxie jest głównie ograniczony procentowym użyciem tego systemu na świecie. Gdyby na przykład nie było to około 5%, tylko tak jak w przypadku Windowsa 90%, no to wtedy deweloperzy, twórcy gier, twórcy antycheatów i tak dalej mieliby motywację, żeby po prostu tworzyć też te systemy na Linuxa. W tym momencie jest to niemożliwe, ale do wszystkiego przejdziemy już sobie w dalszej części. Dlatego ten rok, jak i kolejny, może być świetnym momentem, żebyście weszli w świat Linuxa, ponieważ forsowanie Windowsa 11 z całym AI, bloatem, reklamami, trackowaniem, śledzeniem, kradnięciem waszych danych z komputera, to wszystko motywuje ludzi, szczególnie w Ameryce, do przejścia na Linuxa, a czym większy odbiór, czym więcej użytkowników, tym większe zainteresowanie też deweloperów. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania, na początek będzie troszkę teorii o antycheatach w Ringu 0, następnie przejdziemy już do narzędzi, jakich możemy używać do grania na Linuxie, a jest to Steam, Lutris, Bottles, no i narzędzia pomocnicze jak Protonplus na przykład. W filmie nie będę pokazywał szczegółów, jak instalować każdą aplikację po kolei, ponieważ od tego były moje pierwsze filmy, więc jeśli potrzebujecie wsparcia w tematyce instalacji Linuxa, obycia z samym systemem, debugowania prostego problemów, instalowania aplikacji, zachęcam do obejrzenia moich pierwszych materiałów podstaw Linuxa. Jeśli chodzi o antycheaty, to największy problem stanowią antycheaty w Ringu 0, czyli są to po prostu antycheaty z takimi samymi uprawnieniami jak antywirusowe aplikacje. Jest to bardzo duży poziom uprawnień, pozwala skanować cały dysk, sprawdzać pamięć RAM, manipulować aplikacjami otwartymi, po prostu jest to niebezpieczne z poziomu bezpieczeństwa naszych danych. Na przykład jeśli chodzi o drivery, są one na ringu 1, czyli mają mniejszą ilość uprawnień. Aplikacje są na ringu 3. I też nie chodzi o to, żeby was straszyć, broń Boże, bo nie każdy antycheat w ringu 0 jest nastawiony na łamanie jakiejś tam prywatności waszych. Jednak musicie pamiętać, że takie sytuacje się zdarzały, że niektóre antycheaty rzeczywiście skanowały i wysyłały, pobierały, robiły niebezpieczne rzeczy z waszymi danymi na dysku. Znalazłem swoją drogą dość ciekawy artykuł, który przedstawia wszystkie gry oraz producentów systemów antycheatowych.
Właśnie na Ringu Zero. Podlinkuję to, słuchajcie, w opisie, jeśli bylibyście zainteresowani, które systemy, które gry z tego korzystają. No i przechodząc do meritum, problem z antycheatami w Ringu Zero jest taki, że jeśli aplikacja nie jest wspierana natywnie na Linuxie, tylko jest translatowana przez Wine'a albo przez Protona, to po prostu taki anty-cheat zauważy niezgodność plików, niezgodność drzewka folderów i po prostu się wysadzi, powie, że jesteście albo cheaterami, zbanuje was, albo po prostu gra się nie uruchomi. Najprostszym przykładem jest tutaj Valorant od Riotu. Oni używają właśnie takiego rozwiązania, które po prostu nie zezwala na grę po stronie Linuxa. Kolejną grą jest Battlefield 6 z takich najnowszych. Kolejny ważny temat, czyli skupmy się na tym, jak szukać informacji na temat wspierania gier na Linuxa. Słuchajcie, najłatwiejszym rozwiązaniem jest po prostu wejście na stronę ProtonDB od Steama. Tutaj możecie zobaczyć, wpiszmy na przykład RimWorld, jaka taka aplikacja, która jest wspierana natywnie, jak to wygląda. Native. To oznacza, że taka gra, słuchajcie, może być natywnie po prostu uruchamiana, jest skompilowana na Linuxa. No dobra, słuchajcie, ja ostatnio rok temu chciałem stare Wormsy zagrać ze znajomymi. No i zobaczmy na przykład na przykładzie, jak to wygląda w przypadku nienatywnie wspieranych gier. Macie tutaj stary, dobry Armageddon. Jest napisane Gold, czyli najprawdopodobniej Wam zadziała bez problemu, aczkolwiek nie jest po prostu ta gra skompilowana na Linuxa. Tutaj mamy też informację, w jakiej wersji Protona używano, ale do tego przejdziemy już, słuchajcie, dalej, jak będziemy rozmawiać o Steamie. Słuchajcie, tak wygląda przykład niewspieranej gry na Linuxa, czyli właśnie Battlefield 6, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Tutaj możecie też zobaczyć powód, anti-cheat. Anti-cheat, no czyli to jest to, co mówiłem, anti-cheat w Ringu 0 nie pozwala na uruchamianie gry. Jeśli jakimś cudem nie będzie informacji o danej grze, którą szukacie na ProtonDB, możecie sobie tutaj zasięgnąć tych informacji na Lutrisie, ponieważ on wspiera nie tylko gry na PC, ale na przykład też gry na konsole, na różnego rodzaju handheldy, więc jeśli szukacie gier nie tylko na komputer, tutaj na Lutris.net możecie sobie taką grę wyszukać. Na przykład Tekken 3, no klasyczna gra na PlayStation. Zobaczcie, też są tutaj różne formy instalacji. Słuchajcie, pierwsza, najbardziej podstawowa metoda jest to po prostu instalacja oraz uruchamianie aplikacji bez narzędzi pomocniczych, po prostu z użyciem samego Wine'a. I teraz zachęcam do obejrzenia mojego drugiego filmu Podstaw Linuxa, gdzie właśnie rozmawialiśmy o Wine'ie, uruchamianiu aplikacji na Windowsa i tak dalej. Ale jeśli nie chcecie tracić czasu, no to w skrócie musicie sobie zainstalować, słuchajcie, dwie aplikacje, Wine Staging oraz Winetricks. Oczywiście w zależności od tego, z jakiego Linuxa korzystacie, to może być apt, to może być DNF, to może być RPM. Ja używam Pacmana oczywiście na Archu.
W ten sposób możecie, słuchajcie, takie coś u siebie zainstalować. Ja już posiadam tę aplikację, więc nie będę tego robił. Więc jak już posiadacie Wine'a, to po prostu klikacie sobie tutaj Properties, wchodzicie. W zależności też od środowiska desktopowego to może inaczej wyglądać, ale musicie dodać permisję Executing File as Program, żeby po prostu system wiedział, co z tym zrobić. Wtedy możecie to już zwyczajnie uruchomić, jak zwykłą aplikację i przejść proces instalacyjny, tak jakbyście to robili, słuchajcie, na Windowsie. I słuchajcie, teraz ważna sprawa. RimWorld potrzebuje dodatkowych bibliotek oraz dodatkowych czcionek. Jeśli teraz go uruchomię, to nie będę widział po prostu napisów, ponieważ używa Windowsowego Ariala. I teraz przyda nam się Winetricks wspomniany. Tak go uruchamiamy z pozycji konsoli. Poczekajmy, aż tutaj się wszystko wczyta. Select the default Wine prefix. Tutaj możemy zaznaczyć nie. OK. I co robimy? Install a font. Tutaj musimy, słuchajcie, znaleźć Arial i po prostu ją zainstalować, żeby nam RimWorld prawidłowo działał. Poczekajmy, aż się skończy instalacja i wrócimy po wszystkim. Słuchajcie, już się zainstalowała czcionka, ale jak tu jesteśmy, to od razu warto wiedzieć, że tutaj macie też DLL, różnego rodzaju DirectXy, .NET Frameworki. To jest przydatne przy niektórych aplikacjach. Tutaj możecie je zaptaszkować, te, które Was interesują, i po prostu dalej zainstalować. Akurat ja tego nie potrzebuję robić, ale ważne, żebyście wiedzieli, że to się tutaj po prostu znajduje. Teraz możemy po prostu ustawić ten plik tutaj executable, oczywiście, żeby było zaptaszkowane. I co, słuchajcie? Uruchamiamy jak zwykłą aplikację. I proszę bardzo, słuchajcie, włącza nam się RimWorld tak, jakbyśmy normalnie go mieli prawie że natywnie wspieranego, bo w końcu dla nas ta operacja jest taka sama jak na Windowsie. Oczywiście pod kopułą to działa troszkę inaczej, aczkolwiek to, słuchajcie, działa to po prostu identycznie. Tak samo jakbyście mieli to na Windowsie. Teraz, słuchajcie, zajmiemy się pierwszym narzędziem pomocniczym, jakim jest Lutris. I zobaczcie, tak się aplikacja prezentuje po zainstalowaniu. Macie tutaj sources, możecie powiązać je z kontem gogowskim, możecie z EA App, z Epiciem połączyć. W razie czego, słuchajcie, macie tutaj preferences, macie sources, możecie też sobie aktywować inne źródła. Accounts, tutaj również możecie sobie powiązać wszystko. Możecie też pogrzebać, pamiętajcie, że czym więcej tutaj po prostu sobie pochodzicie po tym wszystkim, będziecie mieli większą ogładę w tym, jakie daje ta aplikacja możliwości. I tutaj zobaczcie, jakbyście chcieli to jakąś grę dodać, klikacie plusik i macie search, install Windows Game from Executable, czyli po prostu installer. Możecie dodać po prostu zwykły skrót do już zainstalowanej gry poprzez Add Locally Installed Game, ale weźmy na przykład tego Tekkena, z racji tego, że przewaga Lutrisa polega na tym, że nie tylko gry na komputer tutaj możecie znaleźć. I tutaj na przykład macie właśnie pod PlayStation 2, PlayStation 1, Arcade.
I jak przejdziecie się sobie tutaj dalej przez to wszystko, to pobierają Wam się emulatory, narzędzia, potem musicie tylko podać plik z ROMem i w taki sposób możecie też instalować gry, słuchajcie, niekoniecznie na Windowsa, niekoniecznie w ogóle na komputer. Oczywiście ja nie mam tego ISO, no zresztą to byłoby, że tak powiem, <laughs> nielegalne. Teoretycznie musiałbym posiadać kopię tej gry i tam sobie ISO zrzucić, bla bla bla. No nie wchodźmy w szczegóły, bo też YouTube nie za bardzo lubi te tematy. Teraz słuchajcie, zrobimy tak, że tego RimWorlda tutaj dodamy do Lutrisa, ponieważ Lutris pozwala na dużo więcej opcji. Akurat RimWorld ich nie potrzebuje, ale to będzie dla Was przykład pod inne gry, które być może będą wymagały niestandardowych wersji Wine'a, niestandardowych bibliotek, jakichś innych wersji DXVK, czyli po prostu DirectXa. Jak to, słuchajcie, robić? Plusik, Add Locally Installed Game. Jak wybierzecie tutaj name zgodny z nazwą gry, no to automatycznie ikonka jest pobrana, nie musicie tutaj ustawiać ręcznie, to jest akurat bardzo fajne. Runner wybieracie Wine i kolejna sprawa, Executable. Jest to po prostu, słuchajcie, ten plik, czyli to, co, słuchajcie, ma nam uruchamiać grę. Kolejna sprawa, Wine Prefix. Tutaj musicie dodać folder, w którym będzie przetrzymywany całe środowisko Wine'a, więc stwórzmy sobie w folderze gry Wine Prefix. Taki folder, słuchajcie. Skopiujmy go, wklejmy tutaj. I ważna sprawa, Integrate System Files in the Prefix. To musicie zaznaczyć, inaczej może tutaj coś nie zadziałać. Prefix Architecture, no to wybieramy 64 bity, chyba że to jest jakaś stara gra 32-bitowa. W tym momencie, słuchajcie, możemy takiego RimWorlda już uruchomić. I nie ma ikonki. Wynika to z tego, że zrobiłem literówkę, słuchajcie. No dobra, <laughs> słuchajcie, musiałem jeszcze raz to zrobić, bo już się ikonka nie wczytywała. Jesteśmy tam, gdzie byliśmy i teraz po prostu klikamy, słuchajcie, play. W tym momencie wewnątrz Wine Prefixa, zobaczcie, tworzy się całe środowisko ala takie Windowsowe. Drive C, Windows, System 32. Tutaj jest, można powiedzieć, są wszystkie bebechy, to co jest wymagane właśnie do translatowania aplikacji na Windowsa. RimWorld mi się uruchomił, ale tak jak widzicie nie ma czcionek, ponieważ tutaj w tym Wine prefixie wewnątrz Lutrixa po prostu go nie dodaliśmy. Co możemy zrobić? Tutaj patrzcie, macie tą ikonkę, strzałeczka, Winetricks. Tutaj możecie wejść w ten sam panel i dodać sobie po prostu Arial, tak jak robiliśmy to chwilę wcześniej. Tą samą metodą. I teraz dlaczego chciałem Wam pokazać tą metodę? Ponieważ jeśli teraz wejdziecie, klikniecie, słuchajcie, w Configure, zobaczcie, co tutaj macie, Runner Options i macie DXVK. To jest, słuchajcie, po prostu, można powiedzieć, biblioteka, która zarządza DirectXem. Niektóre gry wymagają bardzo specjalistycznych wersji, dlatego Lutris jest wymagany, jeśli chcecie troszkę pogrzebać tutaj głębiej w aplikacji, żeby ona prawidłowo działała. Wine Version też tutaj możecie sobie wybrać wersję Wine'a, ale do tego jeszcze bardziej szczegółowo przejdziemy w momencie, jak będziemy mówili już na koniec filmu o Proton Plusie.
Teraz słuchajcie, jeśli chodzi o Steama. Nie musicie po zainstalowaniu najnowszego Steama już tutaj specjalnie uruchamiać Protona, on jest na Linuxie uruchomiony od razu defaultowo, więc możecie natywnie, że tak powiem, no nie natywnie oczywiście, ale bez dodatkowych ustawień od razu uruchamiać aplikacje, które normalnie na Linuxie nie działają. Ale no weźmy na przykład tutaj te Wormsy, o których rozmawialiśmy wcześniej. Jak klikniecie prawym Properties, możecie tutaj zobaczyć Compatibility. Tutaj, słuchajcie, możecie wybrać konkretną wersję Protona. Jeśli na ProtonDB zobaczycie, że dana gra wymaga jakiejś specjalistycznej, tej nie najnowszej wersji Protona. Kolejna sprawa, również na Wormsach mogę to pokazać. Na przykład jeśli chodzi o usetapienie Wormsów, one mi nie zadziałają, dopóki nie zmienię kilku plików tam, gdzie one są zainstalowane. I teraz na Linuxie możecie pomyśleć, kurde, gdzie one są? Nie ma problemu, wchodzicie ponownie w Properties, Installed Files i patrzcie, macie tutaj Browse. W tym miejscu, jak to klikniecie, otwiera Wam się folder z grą. Możecie teraz sobie wchodzić w te pliki, zmieniać treść, tak żeby dopasować je tak, żeby po prostu ta gra działała. Ostatnia sprawa, jeśli na przykład natywnie jakaś gra nie działa po stronie Lutrisa, nie działa po stronie zwykłego Wine'a w waszym systemie, możecie dodać grę, żeby właśnie Proton od Steama ją obsługiwał, niekoniecznie taką, która się tutaj znajduje. Jak to robimy? Wchodzimy w zakładkę Games, Add a non-Steam Game to my library, przepraszam, i teraz klikacie Browse. W tym momencie szukacie gry, ona u mnie jest w Games, RimWorld, o cholera, wybrałem przypadkowo instalkę zamiast gry. O, robimy to w taki sposób, teraz tylko odznaczę tą instalkę niepotrzebną. I tutaj nam się pojawia teraz ta opcja, możemy ją uruchomić z pozycji Steama. I słuchajcie, ostatnia główna aplikacja pomocnicza przy zarządzaniu aplikacjami na Windowsa jest to Bottles. Proton Plus jest narzędziem, które akurat będzie nam pomagało z Bottles i Lutrisem. To jest ostatnia aplikacja, która można powiedzieć jest takim kombajnem. I teraz jak z niej korzystać? Na start wchodzimy w Bottles i tworzymy taki cały kontener, w którym będzie środowisko na nasze gry. Możemy tutaj wybrać, co nas interesuje, czy aplikacje, czy gaming, runner, tutaj też są niestandardowe, Soda bądź Syswine, do tego jeszcze przyjdziemy przy Proton Plusie, nazwijmy ją po prostu granie. Poczekajmy, aż się wszystko zainstaluje, wrócimy po wszystkim. Zobaczcie, tutaj możecie od razu zobaczyć też pod kopułą, co się dzieje. Instaluję tutaj odpowiednik DirectXa, odpowiedniej biblioteki Microsoftu. Wszystko, co to tutaj, słuchajcie, pod kopułą jest wymagane, żeby gry działały jak najoptymalniej, więc jest to też fajne rozwiązanie, żeby, no, można powiedzieć, tą czarną robotę wykonać za Was, żeby nie zrzucać na Was wszystkiego robienia ręcznie. Wspomniany Arial, Times New Roman, zobaczcie, po stronie Lutrisa, po stronie Winetricksa musiałbym to wszystko robić ręcznie. Bottles doskonale wie, co jest najczęściej wykorzystywane przez aplikację, ponieważ wybraliśmy opcję granie i stara się zainstalować wszystko to, co jest najczęściej wymagane przy aplikacjach na Windowsa, więc tutaj ten poziom naszej roboty jest minimalny z użyciem tej aplikacji. Jak już poczekamy do końca, zobaczcie, tak wygląda taka nasza buteleczka granie. Teraz możemy tutaj strzałeczką przejść dalej i jakie mamy, słuchajcie, dalej opcje. Po pierwsze, install programs. Tutaj możecie od razu zainstalować różnego rodzaju launchery, aplikacje, gry. Tutaj jest też od razu informacja, jak stabilne one są. Tutaj również macie dokumentację w razie czego, ale to nas w tym momencie nie interesuje. I słuchajcie, tak jak w przypadku Lutrisa, jak wejdziecie w Settings, macie tutaj również wybór runnera, wybór DXVK. Pogrzebcie, zobaczcie tutaj, co jest możliwe. Czasami trzeba tutaj niestandardowe rzeczy zaznaczyć, wszystko zależy od aplikacji gry, jaką chcecie zainstalować. Tak samo Dependencies, to jest to, co w Winetricksie tutaj widzieliśmy, czy wszelkiego rodzaju DLL i tak dalej, też możecie je sobie tutaj w bardzo łatwy sposób pobrać. Ale dobrze, zróbmy tutaj tą opcję Add Shortcut. Co możemy teraz, słuchajcie, zrobić? Możemy sobie wybrać tego naszego RimWorlda. Wejdźmy go tutaj i proszę bardzo, z tej pozycji możemy teraz uruchamiać grę. No i słuchajcie, tutaj przewaga jest taka, że mamy Arial, mamy wszystko poinstalowane, więc nie musimy tutaj o nic się martwić. Bottles jest najłatwiejszą metodą, która odwala najwięcej roboty za Was. Jeśli jednorazowo coś chcecie uruchomić z pozycji tutaj tej buteleczki, można powiedzieć o nazwie granie, no to tutaj też możecie zrobić to w ten sposób, wybierając jednorazowo plik, który chcecie uruchomić. Na finish, na deser, słuchajcie, zostawiłem Proton Plusa, ponieważ on pomaga nam w obsłudze właśnie Lutrisa, Bottles. Pamiętajcie, jak widzieliście runnery, różne wersje Wine'a, DXVK i mówiłem, że niektóre aplikacje, niektóre gry wymagają niestandardowych wersji. Tutaj jak otworzycie Proton Plusa, on tak się prezentuje i co możemy zrobić? Chcemy coś dograć na przykład do Lutrisa, patrzcie, ja na przykład do Battle.neta potrzebowałem tą wersję tutaj sobie 10.16 zainstalować, żeby mi StarCraft 2 płynnie działał. Jeśli teraz kliknę tutaj pobierz, musimy poczekać do końca. Jak to się zainstaluje, to wrócimy do Lutrisa na chwilę, pokażę Wam, o co chodzi. Słuchajcie, zainstalowało się, mamy tutaj teraz kosz zamiast pobrania, wyjdźmy z Proton Plusa, otwórzmy sobie po prostu Lutrisa z powrotem. Ok, i patrzcie, teraz jak wejdę w Configure i jak mamy runnery, mogę wybrać dodatkowo tutaj ten 10.16 Staging TKG, który pobraliśmy z Proton Plusa. Tak samo możemy pobrać z Proton Plusa inne wersje DXVK i tak dalej, i tak dalej. Pomaga to, słuchajcie, bardzo mocno zautomatyzować pobieranie tych niestandardowych wersji, prefiksów i tak dalej, ponieważ robienie tego ręcznie byłoby długie i żmudne po prostu. Tak samo oczywiście w przypadku bottles możecie sobie tutaj wybrać buteleczkę i tak samo jak sobie tutaj pobierzecie te różne rzeczy, jak potem wejdziecie w bottles, tak jak przed chwilą Wam pokazywałem settings, tam też wtedy pojawią się te dodatkowe opcje. Na dzień dzisiejszy to już wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Tak jak widzicie, nie taki Linux straszny, jak go malują. Zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Komentujcie, postaram się odpowiedzieć na większość pytań i widzimy się już wkrótce. Siema!